Witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku zajmę się silnikami szczotkowymi, tak zwanymi silnikami komutatorowymi. Zapraszam. Silniki szczotkowe są używane bardzo często w najróżniejszych urządzeniach. Zostawiłem je w zasadzie na sam koniec, dlatego że dokonałem jakiegoś podziału na początku, mówiąc o silnikach na silniki prądu stałego i prądu przemiennego. Silniki szczotkowe mogą pracować jak i na prądzie stałym, tak i na prądzie przemiennym. Mówiłem też o silnikach prądu stałego, że nie do końca one są właśnie prądu stałego, dlatego że zasilane są prądem stałym, ale i tak dochodzi w zasadzie w silniku do przemiany prądu stałego na prąd przemienny. Tutaj może będzie właśnie to bardziej widoczne, kiedy będę objaśniał właśnie zasadę działania takich silników. Dzisiaj powiem o podziale tych silników i o konstrukcji. W następnym odcinku zagłębię się trochę bardziej w zasadę działania różnych typów właśnie takich silników, a później zajmiemy się właśnie uruchamianiem i sterowaniem takich silników i nawet i sterowaniem prędkości. A więc na początek może powiem o głównym podziale silników. Główny podział silników szczotkowych to podział ze względu na wzbudzenie pola magnetycznego. Tak jak wiemy właśnie już w silnikach trójfazowych te pole było generowane przez uzwojenie stojana, też indukował się tam prąd w wirniku i w klatce wirnika też dochodziło do wytworzenia obrotowego pola magnetycznego. Tutaj w zasadzie praca działania jest podobna, jednak ruch obrotowy wywoływany jest przez podawanie właśnie prądu na poszczególne uzwojenia wirnika, na tak zwane ramki, a dzieje się to poprzez podanie prądu właśnie na komutator. Za chwilę pokażę tutaj na innym silniku, gdzie będzie to lepiej widoczne. Podanie prądu na komutator przez szczotki. Może na początek opowiem właśnie, jak taki silnik jest zbudowany, a przy okazji właśnie powiem, jaki jest podział takich silników. I tutaj jest właśnie podział głównie ze względu na rodzaj, na sposób wzbudzenia właśnie tego pola magnetycznego. Tutaj mam taki silnik uszkodzony, gdzie w zasadzie te magnesy, które właśnie zaraz wyjmę z wirnikiem, o ile mi się to uda. O właśnie. Tutaj magnesy powinny być przylepione właśnie do tej obudowy. Ten silnik jest uszkodzony, ale specjalnie właśnie go wybrałem, żeby pokazać, jak takie magnesy wyglądają. Są to magnesy stałe. Są to właśnie silniki, już można je nazwać z magnesami stałymi lub też trwałymi. Są różne nazwy. To jest po prostu magnes, gdzie dwa magnesy odwrócone są odwrotnie biegunami do siebie. Dalej mamy wirnik. Wirnik z uzwojeniami, tak zwanymi ramkami, gdzie w zasadzie jedna ramka jest połączona do jednej pary na komutatorze. To jest właśnie komutator. Komutator składa się z pól, gdzie do każdego pola przylutowane jest właśnie jedno uzwojenie takiej ramki, a każde pole od siebie jest oddzielone. Następnie mamy szczotki. Te szczotki tutaj mi akurat wypadły, ale tutaj mamy szczotki, gdzie te szczotki, o właśnie, o ile mi się uda to z powrotem włożyć, ślizgają się na tym komutatorze w ten sposób i przenoszą właśnie ładunki elektryczne tutaj z przewodów na te ramki wirnika. Te magnesy stałe mogą być zastąpione również przez elektromagnes. Elektromagnes będzie oczywiście powodował to samo, co te magnesy stałe, będzie wytwarzał pole elektromagnetyczne. I teraz główny podział w zasadzie silników, kiedy te magnesy stałe lub też elektromagnes w zasadzie nie współpracują z wirnikiem, są osobno zasilane. Jeżeli jest to elektromagnes, jest zasilany z osobnego źródła i są to silniki obcowzbudne. I to w zasadzie są tylko silniki prądu stałego. Następny rodzaj silników to silniki samowzbudne. Są to silniki tylko i wyłącznie z elektromagnesem. Jak widać tutaj właśnie zamiast tych magnesów stałych są uzwojenia. Jest to elektromagnes. Nazywa się takie silniki silnikami uniwersalnymi i są w zasadzie najczęściej stosowane. Silniki takie znowu można podzielić na silniki szeregowe, silniki bocznikowe lub też równoległe i mieszane, a lub też szeregowo-bocznikowe. Tutaj w tym rodzaju silników, nie wiem, czy to będzie widać dobrze tutaj, w tym rodzaju silników napięcie, tutaj jest połączenie napięcia głównego, przewód idzie najpierw przez cewkę stojana, a później idzie na szczotkę i jest to silnik szeregowy. Czyli uzwojenie stojana jest połączone szeregowo z uzwojeniem wirnika, no bo oczywiście przez szczotkę, przez komutator przenoszony jest prąd tutaj na ten wirnik. Wadą takich silników właśnie szeregowych jest to, że nie mogą pracować bez obciążenia.
Dlatego, że taki silnik będzie samoistnie rozpędzał się, no i teoretycznie może się rozpędzić aż do awarii, aż do w zasadzie zniszczenia całej obudowy. Także takie silniki powinny zawsze pracować z obciążeniem. Jest tutaj duża podatność na zmianę obrotów, na zmianę prędkości obrotowej przy zmieniającym się obciążeniu. No to jest duża wada takich silników, no ale zaletą, tak jak właśnie wszystkich silników samowzbudnych, jest to, że mogą być zasilane prądem stałym, jak i prądem przemiennym. To wynika z faktu, że kierunek wirnika nie zależy od bieguna przyłożonego napięcia. Dlatego, że w silnikach takich, tak jak powiedziałem właśnie, jest spięte razem uzwojenie stojana i wirnika, także w zasadzie zmieniają się te polaryzacje tak samo w stojanie, jak i w wirniku. Jedyna różnica pomiędzy takimi silnikami zasilanymi prądem stałym a prądem przemiennym jest to, że tutaj ta cała ramka stojana przy prądzie zmiennym jest wykonana z blaszek, tak aby likwidować tutaj tak zwane prądy wirowe, a przy silnikach prądu stałego jest wykonana z litego materiału. Następnym rodzajem właśnie takich silników samowzbudnych są silniki bocznikowe lub też równoległe. Wtedy uzwojenie stojana podpina się równolegle z uzwojeniem wirnika. Eliminuje się tutaj właśnie ten efekt, tą główną wadę silników szeregowych, czyli ten silnik już nie rozpędza się samoistnie, bez obciążenia. Jest bardzo odporny na zmianę obciążenia, czyli nie zmienia swojej prędkości obrotowej podczas zmiany obciążenia, ale też ma mniejszy moment obrotowy. Silniki szeregowe, może wrócę właśnie do nich, są stosowane głównie no, takie duże w napędach na przykład tramwajów, ale są stosowane również do na przykład rozruszników samochodowych, jak i na przykład w wentylatorach, jak tu widać właśnie, to jest silnik od jakiegoś wyciągu. Także takie silniki są dosyć często stosowane właśnie w przemyśle. Silniki bocznikowe są stosowane głównie do jakichś kompresorów, obrabiarek i tak dalej. Mamy jeszcze silniki, tak jak powiedziałem, silniki mieszane lub też szeregowo-bocznikowe.
Tam jest wyeliminowana właśnie ta główna wada silników szeregowych, czyli ta możliwość w ogóle rozpędzenia się samoistnego, ale zachowana jest właśnie główna zaleta silników szeregowych, czyli duży moment obrotowy. I tam właśnie połączony jest część uzwojeń szeregowo, a część równolegle z uzwojeniami wirnika. Rozróżniamy również silniki nazwane mocy ułamkowej lub też mikrosilniki. Określa się jako mikrosilnik silnik, który ma moc bodajże mniejszą niż 750 watów, czyli już no nawet i takie w zasadzie. Tutaj oczywiście ten silniczek jest tylko tutaj dotąd w zasadzie, ta reszta to jest cała obudowa. No jak widzicie, stosowane takie silniki są w zabawkach na przykład, w jakichś drobnych sprzętach domowych, jak i również też w automatyce do przesuwania różnych małych elementów, na przykład do sterowania jakimiś małymi obrotowymi częściami maszyn. Podsumowując, silniki szczotkowe czy też komutatorowe mogą działać na prąd stały, jak i zmienny. Mamy silniki z magnesem stałym lub też z elektromagnesem podłączonym szeregowo, równolegle lub mieszanie. A w przyszłym odcinku opowiem o zasadzie działania właśnie takiego silnika. Pokażę właśnie, w jaki sposób komutator zmienia przepływ prądu na wirniku w tych właśnie ramkach i jak w zasadzie działa, jak ten wirnik współpracuje z tymi magnesami stałymi lub też z elektromagnesami, tak aby ten wał mógł się obracać. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam i do zobaczenia w następnym odcinku.